Hej, hej, witajcie, tu Aneta z Malowanki Wycinanki. Dzisiaj zrobimy wiosenną dekorację w kształcie jajka. Możecie ją wykorzystać albo jako pracę plastyczną, albo jako dekorację, albo podkleić z tyłu życzenia i z życzeniami świątecznymi przekazać rodzicom. Mam wycięte jajo, jajo jest wycięte z kartonu. Zrobiłam też tutaj drapania i wybrałam papier, tak żeby uzyskać taką strukturę, żeby ona była widoczna. To jest taki dodatkowy element dekoracyjny. Mam tutaj złotą farbę akrylową z Renesansu i wytapuję nią boki. Cisnę sobie troszeczkę. Mam taką zwykłą gąbeczkę zmywakową i tapuję boki, żeby to jajo nie było takie całkiem białe. Możecie użyć innych kolorów w zależności od waszego pomysłu. Mogą być farbki akrylowe, plakatowe. Zrobię też trochę chlapań brązową i zieloną farbą, żeby moje jajo nie było takie jednolite. Brązowy chyba wystarczy, dodam jeszcze zielony.
I musimy poczekać, aż jajo wyschnie. Do zobaczenia za chwilkę. Witajcie z powrotem. Moje jajo już wyschło. Przystępuję do dalszej pracy. Przykleję sobie kilka gałązek. To jest taka gałązka znaleziona gdzieś na dworze. Ta z baziami jest sztuczna. Przykleję je tutaj do jajka. Nie wiem, czy to nie będą za dużo. Zobaczymy. Może tak wystarczy. Zaplotę teraz kółko ze sznurka. To będzie nasze gniazdko. Posmaruję klejem i przykleję na jajo. Do środeczka wkleję sizal. Sizal jest też skręcony właśnie tak, żeby zrobić gniazdko. Mam jeszcze tutaj sznurka troszeczkę. Doda nam tu takiej <clears throat> fajnej faktury na jajku, że to ono nie będzie takie zwyczajne i takie proste. Co dalej? Mam dwa styropianowe jajeczka. Wklejam je do gniazdka.
Pamiętajcie, że magik jest super i fajnie łapie, ale potrzebuję chwilki, żeby te elementy się przykleiły. Mam tutaj dwa kwiatki. To są kwiatki takie z materiału. Możecie użyć jak najbardziej papierowych lub jakichkolwiek, jakie macie. Już mamy gniazdko zrobione. No posłuchajcie, mam jeszcze takiego ptaszka. Ptaszek jest wycięty z papieru ozdobnego, z kolorowego. To jest papier skrapowy z jakichś resztek, które zostały z robienia kartek. I ja go podkleję na kostki dystansujące lub tekturkę, żeby on był uniesiony troszeczkę nad gniazdko, żeby on nie był tak na płasko całkiem przyklejony. Chociaż można go pod gniazdko też wsadzić, ale ja bym chciała, żeby był właśnie troszeczkę na górze. Mam tekturkę, wytnę kawałeczki tekturki. Nawet można sobie tekturkę przykleić w miejscu, gdzie byśmy chcieli, żeby ten ptaszek był. Myślę, że to gniazdko jest dosyć wysokie i trzeba ze trzy tekturki. Także daję trzy kawałki tekturki i naklejam na to ptaszka. Mam jeszcze napis Wesołego Alleluja. Myślę, czego przykleimy. Czy będzie tutaj pasował? Może jednak zostawimy bez. I dodamy na górze kokardkę.
I dodałam na górze jeszcze kokardkę, przywiązałam ją i tak wygląda gotowa praca. Jeżeli Wam się podoba, zostawcie proszę lajka, subskrybujcie kanał. Zapraszam do obejrzenia pozostałych filmów. Pozdrawiam Was serdecznie.